Zdobyłem setny level jako Jason Forsaken w Robloxie. Jestem killerem. Do levelu setnego mi brakuje pięć leveli. pięć leveli. Malutko to jest. Okej. Kurde. Nie udało się. No dawaj, punchuj mnie. Czy my tu kogoś mamy? Nie, on jest najbliżej mnie, okej. To trzeba po niego iść. No chyba slowa ma, bo wszedł do wody. Oj, oj, oj. Ja nie wejdę do wody. O, znów wszedł. Oj, Boże, Boże. Ja widzę cię prawdziwego. Kurde. Nie udało się. Jest, zabiłem go. Jest level dziewięćdziesiąty szósty. Trafiłem go? Ta, trafiłem. Chodź, chodź, chodź. Trafiony jest. Chodź. Mam cię na hita, co nie? Ta. Okej. Gdzie my kogoś mamy? Tam mamy Strzeleckiego kolejnego. Będzie chciał użyć broni. Okej. Nie użył. Chodź, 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 chodź. Kurde. A tu kogoś mamy. Kurde. Tutaj uciekł. Chodź, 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 chodź. Zabiję cię z chęcią. Ja nie wchodzę do tej wody. Pogrzało was. Okej. Chodź, chodź. Chodź, daj się zabić. Głupota używanie tego teraz. Co jak co. Użył tego? Użył, dobra. Jest szybszy ode mnie. Jaki debil. Czy ty próbujesz się tu uleczyć? O, slowa ma, bo wszedł do wody. Chodź, chodź. Jeden hit. Jest. Hmm, kogo by się teraz pozbył? Chyba gesta. Wkurzający jest. Dobra, jest. No chodź. Nie blokujesz mego ataku. Nie uda ci się to. Nie uda ci się to. O, chyba mu się udało. Czy nie? Nie wiem. Ta, udało mu się wtedy w takim razie. Ale debil. Też przejdę tą wodą.
Serio? Naprawdę? dziesięć procent mu zostało. Chodź, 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 dorwę cię. Dorwę cię, jest, dorwałem go. Okej, chodź. Gushing wam to załatwię na tobie. O, pięknie. No co? Ale cheater. Oj, dostaniesz bana. Oj, nie. Ojejku. Nie, zabiłem go. O kurde. Raz kiedyś, raz mi się też udało kogoś tak zbagować i, i dostał bana. O kurde. Ja pierdzielę. Ten Gushing Wound to powinien być jakoś bardziej dopracowany. Klasyczny jeden na jeden. Okej. Okej. Gdzie on jest tam? Nie. Nie wiem, gdzie on jest. Nie wiem, o tam jest. Idzie po mnie. O nie, o nie. Kurde, trafił mnie, o Boże, umrę. Ojejku. Okej. Jest. Nubek, ocal mnie. Nubek, ocal mnie. Jejku, jest tu gdzieś medkit. Proszę, niech tam będzie, niech tam będzie. Nie ma, nie ma, nie ma tu medkitu. O nie. O nie. Tu nigdzie też nie ma. Jest, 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 jest medkit, jest medkit, jest medkit. Szybko, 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 póki go nie ma. Szybko! Nie pykło ci, kolego. Jest, jest. Udało mi się. Okej, dobra. Pięknie, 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 pięknie. Okej, udało się to minąć. Dobra, nie tar- on nie jest targeterem. Dobra, tyle dobrze. Ojejku. Jak dobrze, że był ten medkit tam. Bo tak to bym pewnie już umarł. Tu nigdzie nie ma. Tam też nie ma generatora. No nieźle. Rytuał będę musiał gdzieś zrobić. Nie zrobisz tego, kolego. Nie. Jest. Zostabowałem go, ale rytuału nie mam nigdzie. Kurde, umrę, bo rytuału nigdzie nie mam. No dosłownie, no.
Dobra. Ojejku. Nie trafił, dobra. Pomóżcie mi, koledzy. Gdzie on idzie? Tam, okej. jeden procent, no. Co jest? No ja długo nie pociągnę to tym jednym procencie. No nie pociągnę długo. Jest, dobra. Oczywiście, że mnie będzie targetował. Mam jeden procent życia, no. Dobra, szybko, rytuał, rytuał gdzieś, rytuał, rytuał. Dawaj tu rytuał. Dawaj, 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 dawaj. Jest, jest, jest. Jest, uciekaj, uciekaj na tym speedzie dwa. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Ojejku, ojejku. Gdzieś to tutaj idzie? Nie. O kurde. Idzie tu. Nadchodzi. No to chyba. Kurde, widział mnie. Nie dam się. Nie dam się. Nie trafi mnie, o kurde, bo bym mógł mnie tym zabić. Nie dam się. Nie dam się. Dobra, jest, udało się. O kurde. Co tam będziesz się klonował? Tak, sklonował się, to jest oczywiste. Co, mam cię zabić jako pierwszego? Okej. Tu jest gdzieś ta pułapka, czy co? Nie, dobra. A, tutaj była, okej. Nie widziałem. Tego muszę się pozbyć. Dobra, o, tutaj mamy tego debila. Czy on przez ścianę przeleci? Nie, dobra. Nie ze mną te sztuczki. Myślisz, że cię nie widać? Czy ty tak na poważnie? Ej. Ziom. Ziom, co ty robisz? Okej. Level dziewięćdziesiąty siódmy. Gdzieś tu był? O, o. Okej. Jeśli tak. Jeśli on jest najbliżej. O nie, on tego. Serio, nie trafiłem. Nie pykło. Nie pykło. Bo spodziewałem się tego. To jest zbyt przewidywalne. No co? Mieczyk nie pyknął. Dobra, idę na niego. Ach, z tym slownessem. Chodź, chodź, chodź. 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 Kurde, serio.
No nie. Dobra. O jest, zabiłem go. Super. Fajnie, że tą pułapkę tak się da jakby zniszczyć. I nie ma się helplessa. Okej. Gdzie my tu kogoś ma? O kurde, serio. Kurde. Kurde. Idę na niego. Co ty? Co ty, człowieku, ogarnij się. Tam mamy Szydleckiego. Trafiony, zatopiony. Dawaj, dawaj, zabij go, zabij go. Zabij go. Jest. Dawaj go. Dawaj go, na hita jest, a później. I teraz tego tapa jakiegoś, który tam jest. Długo przeżył na tych dwóch procentach. Mógł metki to szukać. Okej, tu będą pułapki. No to chyba. Gdzie on jest? Tam jest. Okej. Idę po niego. Co ty gadasz? Okej. Wygrana. A kogo my tu mamy? A całą zbiórkę tu mamy. O, gesta mi załapała, to chyba lepiej. Dobra, chodź tu, chodź tu. O, masz weaknessa, muszę z tego skorzystać. Muszę. Bo tu na trzy hity lecisz. Dosłownie, co jest? Co ty robisz? No nie wyszło ci to. Trochę za późno. O, o, o. Rage quit i dostałem za to expa. Co jest? Ty, dziękowaju. O, Builderman. O, też chciałbym się go pozbyć. Bo go się nie lubi. No co jak co, nie lubimy. Builderman, gdy jest się killerem. No, chodź, chodź, chodź. Jest trafiony. dwadzieścia cztery procent mu zostało. Gdzie on jest tutaj? Uuu. Kurde. Dawaj, hita. Jest, trafiłem go. No to to też już. Okej. A, tu mam tutaj ma. Nie pykło. No nie pykło. Jest, trafiłem. Znów dwadzieścia procent, to chyba jeden hit. Jak to chyba jeden hit? No chyba nie będzie drugiego życia. Jak to nas z pierwszego nie korzystasz? Gdzie my kogoś mamy? Tam.
Dobra, jest. Nie chcesz mnie dziabnąć? Mm, Okej, chodź. Chodź, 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 chodź. Jeden hit. Jest. Gdzie on jest? Tam jest. Będzie się klonował. Będzie się klonował. Pewne. Tak, sklonował się. I gdzie jest prawdziwy on? Tam. Tu jest prawdziwy on. Okej. Czy ty będziesz się tu kręcił naprawdę? Chodź. Zakończmy to. Jest. Zabiłem go. Gdzie my mamy jakieś kolorowe misie? O, tu mamy jednego kolorowego misia. O, o trafiłem kolorowego misia. Mm, idę targetować tego kolorowego misia. Mm, nie udało się. No i nie pykło. Nie pykło. Trzech szedleckich? O kurde. Nie ma Eliota, ale fajnie. Ale jest Builderman. Co ty robisz? O, nie trafiłem. Kurde. O, teraz trafiłem. O, teraz to cię kurde zabiłem. O, Elliot. O nie, Elliot, Elliot. Elliot. No nie wierzę. No i Builderman też. No ja pierdzielę. Naprawdę. O, co on w ogóle pisze? Ja pierdzielę. Chodź. Chodź, daj się zabić. Jest. Teraz po Eliocika. Po Eliocika. O. Oj, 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 spadliście. A ja nie poszedłem na górę za wami. Uuu. Oberwałeś. O, ja też oberwałem. Dawaj, ja chcę Eliota się pozbyć, bo on z tymi pizzami to tak nawala. To jest takie wkurzające. Nie pykło ci. Jest! Udało się. Idę po Eliota. Chodź, chodź. Jest, zabity. I co? Już nie będzie pizzy. Nie będzie, grubasie. Kurde. Tam jest chance. Okej, dobra. Jeśli tak. Ja to go zostawię.
Okej, jest, udało się. O kurde, nie pykło, jest, zabiłem go w takim razie. Chyba że się uleczył, nie, nie uleczył się, jest zabity. Okej, atakowałem go z, tylko z jednej rzeczy. Będzie atakował? Nie. Tak, będzie, ja pierdzielę. Na górze są, ja pierdzielę. Jest, spadł. Trafiony. Kurde, też zostałem trafiony. Chodź. Tu. Jest. Jeszcze jeden hit. Nie, on czeka. Chodź tu. Jest. No i zabity. dziewięćdziesiąty dziewiąty level, jeszcze jeden level. Chodź tu. No chodź. No chodź, geściku, chodź. O, czans nie trafił. Jaka szkoda. Co nie? O! Przyjaciółka ci nie pomogła. Ale szkoda. Ale szkoda. Mm, ale szkoda. Kurde. Nieładnie. Nieładnie to tak. Uuu, nie trafiłem jak dobrze. Dawaj to. Jest. Okej, on był w tym hitboxie, więc też dostał obrażenia, ale debil. Dawaj ją. Dobra. Kurde. Chodź. O, Eliociku. Kurde. Dawaj go, dawaj go. Jest. Pięknie. O kurde, byłem na niej. Przez chwilę. Co ty kombinujesz w ogóle? Nie panczujesz mnie. Kurde. dziesięć procent zostało. Jest. Łeb. Oderwany. Medkita wziąłeś, nie przyda ci się. Muszę cię przez to teraz targetować. Żebyś tego nie użył. Ojejku. O jest, udało się. Chodź. No i to było takie spodziewane, bo się odwróciłeś po prostu. Gdzie on jest tu? Co on robił w ogóle? Kurde. On musiał tego to wypić. No czy on musiał? Tam jest, dobra, widzę go.
Uff. Naprawdę. Chodź. No teraz może tylko uciekać. Kurde. Co jest nie tak? Jest. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Jest. Dawaj dwadzieścia sekund, no kurde no. No kurde pieczone. Kurde. No. Jeden hit. Dawaj, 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 dawaj. Kurde no. Dawaj, nie. Nie wierzę. Jest, ja pierdzielę. Ale co, co, co? Czemu każdy tak wychodził? Czy nie jestem za mocny? Gdzie my ich mamy? Tu. Jest, Eliociku. Mam cię, Eliociku. Nie pykło ci to. Kurde. No nieźle. Dobrze byłoby Eliocika znaleźć. O, Nubek. Co tam, Nubek? Chodź tu. Mm. Dawaj, zabieg. O, nie pykło ci. Oj, nie pykło ci to bloknięcie, koleżko. Na Biheada czekam. Kurde. Dobra. Jeden hit. Kurde. Jest. Zabiłem go. Elliot się uleczył. No nie. A tam jest kolejny medkit. Trafiłem. Znów trafiłem. I znów. I znów. Nubek mi jeszcze został. Nubek, chodź tu. O nie, on pije coś. Dobra. Nie chcę staminy tak tracić, skoro on tego użył. Dobra, jest trafiony. Side skina by mógł wypić. O ile jeszcze ma.
Chodź tu. czterdzieści sekund. Jest. Jeszcze raz z Beheada go walnę. Jest. Jest, mam milestone czwarty skin. Achievement level setny. Jestem Jasonem. Ale ten skin wygląda, co jest? Chciałem metki wziąć, nie wiem czemu. Chyba nie ma czemu. Dawaj tego tu gesta. A nie, to jest Elliot. Dobra, to pokonaj go. Czemu tak mało osób? Co jest? Co ty próbujesz? Kurde. Nie panczujesz mnie. Nie dziś. Jest, trafiłem. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Dawaj go. Będziesz tak kręcił się tu jak kręciołek. O. O kurde. To jest, ten skin ma inną animację, jak się kogoś zabija. No nieźle. Czy ty se jaja robisz? Czy ty serio chciałeś to wypić? Czy ty se jaja robisz? W tym momencie. Dobra, trafiłem. Znów trafiłem. Co jest? Ja cię. Ale to fajnie wygląda. Co jest? Tu ktoś był? Tu mamy nubka. Ja pierdzielę. Nie pij tego, proszę. On chyba dopiero zaczyna grać w tą grę. Mm, chyba dobrze, że to wypiję jednak. Dam mu fory. Chodź tu. Chodź tu. A po tobie Elliot mi jeszcze został. Chodź. Chodź. Chcesz się zabawić? Dobra, nie mam czasu. Ty to fajnie wygląda. Elliot, Elliot. Elliot, ale po co ty tego używasz, no? Ale Elliot, no tak nie można. Ale Elliot, no. Ale Elliot, co ty robisz? Kurde, on coś robi. Jest. Mnie łatwo nie zdżukujesz chyba. Jest. Jest. Wow. Jeśli odcinek wam się udało, to nie zapomnijcie zaglądać, dać w górę, widzimy się na odcinku, pa pa.